Dwujezdniowej, tylko wszystko są drogi jednojezdniowe, dwukierunkowe, gdzie dopuszczalna prędkość to jest 90 km na godzinę i nasze drogi wojewódzkie w związku z tym mają też dużą rolę, albo nawet ogromną rolę strategiczną, komunikacyjną dla naszego subregionu. Z tych dróg korzystają również tranzytowo pojazdy, które poruszają się wschód-zachód. Myślę tutaj szczególnie o drodze 544, która jest od Mławy i ona jest systematycznie remontowana, poprawiana, ponieważ obciążenie tam jest i natężenie ruchu jest bardzo duże. Na to drogę w odcinkach Krasnosielc, tam Biernaty, okolice Mławy będzie wydane około 18 milionów złotych. Ale i inne nasze drogi tutaj w tym subregionie również nabrały takiego ważnego charakteru. Droga 614, to jest ta droga, która wiedzie od Chorzel w kierunku Myszyńca. Po przebudowie mostu w miejscowości Surowe zaczął się tam ruch samochodów ciężarowych i ta droga po prostu w tym stanie technicznym tego natężenia ruchu zwyczajnie nie wytrzymywała. Dlatego też na ten odcinek summa summarum będzie wydane ponad też 18 milionów złotych, tam prawie 20 milionów złotych. Będzie budowana, przebudowywana w kilku odcinkach. Tak naprawdę tam jest dodatkowe 12 milionów, których pierwotnie w budżecie nie były planowane. Przy tej drodze również jest planowana budowa takiego ciągu rowerowo-pieszego od Myszyńca do skrzyżowania z drogą powiatową, która biegnie od miejscowości Bandysie, żeby poprawić bezpieczeństwo, ale też i uatrakcyjnić turystycznie, bo ta droga powiatowa została przebudowana, tam jest przy drodze ciąg rowerowo-pieszy, żeby można było fajnie tutaj po Puszczy Zielonej i bezpiecznie podróżować rowerem. Także, proszę Państwa, jeśli już jestem przy ścieżce rowerowej, to przy drodze 626 jest planowana w miejscowości Sypniewo i także chciałbym, żeby została pobudowana między Ulaskami a Makowem Mazowieckim. To przy drodze 626. Jeśli chodzi o tutaj powiat ostrowski, który jest przy poważnej drodze S8, która ten powiat przedziela, ale nasze drogi automatycznie stały się drogami dojazdowymi i idącymi prostopadle do tej drogi. Dlatego też będzie w powiecie ostrowskim przebudowywana droga 627 i będzie przebudowywana też droga 645. Proszę Państwa, Też planowana jest w przyszłości budowa obwodnicy Ostrowi, tak żeby nasza droga wojewódzka, tutaj ta, która idzie od Czerwina, no nie przebiegała przez środek miasta. W myśl obecnych przepisów, gdyby ten standard tej drogi poprawić, poszerzyć tę drogę, no to już tak powiem kolokwialnie, ta droga musiałaby, krawężnik musiałby sięgać do schodów budynku w Ostrowie, w którym mieści się Urząd Skarbowy. Dlatego też będziemy zabiegali o to, żeby tą obwodnicę uwzględnić. Będzie też planowana jest przebudowa i budowa drogi biegnącej przez Nur i też w perspektywie budowa obwodnicy miejscowości Nur, bo tam nie ma też możliwości technicznych przebudowy tej drogi.